Hejka! Dzisiaj otworzymy cały kalendarz z marki Delia Cosmetics. Jest to kalendarz, którego jeszcze nie było na YouTubie, może na zagranicznym, bo się wyczytałam tam z tyłu, że tam jest wszystko po niemiecku, więc zgaduję, że właśnie on z Niemiec powędrował, więc być może na zagranicznych YouTubach jest, ale na polski, na polskim jeszcze nikt go nie nagrał, tak więc będę pierwsza. Także podbijajcie łapki w górę, komentarze, żeby go każdy mógł zobaczyć, bo moim zdaniem opłaca się go kupić. Kupiłam go na stronie Notino, on był akurat na promocji i są naprawdę bardzo duży. Na zdjęciu wydawał się on bardzo malutki i jak go otwieramy, to tutaj już mi się otworzyły dwa okienka, niestety. Tak, ale muszę Wam powiedzieć, że naprawdę Notino wysyła bardzo dobrze zapakowane kosmetyki, więc na pewno nic nam się nie popsuje w środku, więc to jest duży plus. Owijają we folię bąbelkową, dodatkowe pudełka. W okienku numer jeden już podejrzewam, co będzie, jak wypadło. I jest to se- serum z kwasem hialuronowym. Jestem ciekawa tego produktu. Nie patrzyłam ceny, ale później Wam wszystko podliczę. Zrobię potem test może tych kosmetyków. Eee, jak się one sprawdzają. Nie chce mi się tutaj, nie wiem czemu, kamera wyostrzyć. I teraz szukam okienka numer dwa. W numerku dwa znajdziemy Delia Camelo, odżywka do zniszczonych włosów. I mamy tutaj pięćdziesiąt mililitrów, więc super, starczy pewnie na dłużej. I mamy ją z keratyną. Lubicie kosmetyki z keratyną? Ja swojego czasu dużo używałam tego Kalosa keratyny, ale teraz jednak się na coś innego przeniosłam. I tutaj mamy I'm Not Perfect by My Nails R. Czyli ja nie jestem perfekcyjna, ale moje paznokcie. Czyżby lakier do paznokci? Tak, i mamy tutaj yy, Hybrid Top Step dwa. I chyba to jest lakier do paznokci. Yy, top. Tak więc no zawsze się on przyda, jednakże ja nie używam lakierów, tylko robię hybrydy. Ale jeżeli ktoś robi ym, y, takie tradycyjne paznokcie, to oczywiście mu się przyda. Tylko mam nadzieję, że jednak będzie więcej kosmetycznych produktów niż tych do paznokci. No gdyż było to zatykowane jako kalendarz kosmetyczny. W okienku numer cztery mamy... Oj, nie chce się otworzyć.
Tusz do rzęs, już widzę, który nie chce wyjść. I New York Look. I niby ma nam dać wydłużenie i objętość. Teraz zobaczymy, jaka jest szczotka. Szczotka jest taka puchata. I ja mówię, ja tuszów mam już od groma, więc ten albo będzie czekał na test, albo powędruje do kogoś. W okienku numer pięć, ale na razie naprawdę zapowiada się super. Ale wydaje mi się, że tutaj też znowu będzie coś z paznokciami. No i właśnie mamy. Mamy pierwszy lakier do paznokci. Tutaj Wam tak go na razie położę. Postaram się pójść po mój wzornik. Oczywiście Was od razu przepraszam, ale miałam go na wierzchu. I już jestem. I zaraz od razu przetestujemy trwałość tego lakieru. Tak jak mówiłam, mam nadzieję, że nie będzie ich dużo. Ale no zobaczymy. Na razie nie narzekam. Tak prezentuje się pierwsza warstwa. To jest oczywiście ten różowy lakier, bo ten brązowy był z kalendarza Douglasa. Tak więc dajemy mu chwilę wyschnąć i potem Wam pokażę. No ale troszeczkę mam nadzieję, że nie będzie więcej lakierów. W szóstce na Mikołajki. Tutaj jest szósteczka. I mamy chyba z tej samej serii yy, Kameleo yy, odżyw szampon do zniszczonych włosów, pięćdziesiąt mililitrów, keratyna. Yy, umyję nimi włosy i Wam powiem, czy coś to robi <laughs> dodatkowego z tymi naszymi włosami. Ale myślę, że właśnie te kosmetyki Delia są w dosyć przystępnej cenie. Kurczę, ale na stronie coś tam widziałam, że cena tych produktów ma być czterysta złotych. czterysta. I mamy niestety kolejny lakier Bioactive Glass. Glass. No a z lakierów to ja Wam mówię, że jestem średnio zadowolona. A szkoda, bo ja nie czytam nigdy, co tam ma w nich być. Ale już nie będę narzekała. I taki perłowy lakier. Używacie takich perłowych, bo ja nie. To mi cieknie. Taki prawie, że niewidoczny. Ale myślę, że właśnie dla takich y, pań starszych już, nie chcę nikogo tutaj obrażać, ale że będzie fajny. Więc dla jakiejś babci czy cioci starszej możemy go sprezentować. I w okienku numer osiem. Ja tutaj się już trochę domyśliłam, że gdzie piszę o paznokciach, to są po prostu paznokcie. Więc mam nadzieję, że już nie będzie ich. I w ósemce mamy, tutaj jest ósemka niewidoczna.
I mamy masełko do ust, olej arganowy i witamina E. I to jest jakaś nowość, widzę, o zapachu yy, borówki. Zawiera olej arganowy, więc go na pewno przetestuję. Fajny produkt. Myślę, że będzie całkiem dobrze nam robił mm, sprawę mm, w tegoroczną zimę, bo zapowiada się zimna. I teraz dziewiątka. Yy, strzelam, że to będzie coś do brwi. Co my tutaj mamy? Pensetkę. Eyebrow Expert. No myślę, że taka mała penseta do brwi zawsze się nam przyda. Chyba w tym roku z kalendarzy będę miała multum tych penset. I numer dziesięć. Dziesiątka jest tu. Może będzie w końcu coś do ust. Oj. Oj, oj, oj. Już się popsuło. I tak, mamy tutaj Glow Elixir Be Glamour. Jest to błyszczyk, taki bardzo błyszczący. Jest on piękny, jak go teraz oglądam. Ma w sobie takie drobiny. Się bardzo błyszczy. Powiem Wam, że go przetestuję. Zapach ma bardzo taki cukierkowy. Na razie nie wiem, czy to nie jest najlepszy produkt. I jest to czwóreczka Star. No myślę, że na ustach będzie on wyglądał bardzo ładnie. Tak więc go przetestuję. Ale mówię, nawet sam zapach przyciąga do siebie. I tutaj może będzie rozświetlacz? Ale no nie wiem szczerze, czy ta marka ma aż tyle kosmetyków. I tak, jest tu rozświetlacz w płynie. Szczerze Wam powiem, że nawet nie wiedziałam, że marka Delia ma w sobie... <gasps> Widzicie to? Jest przepiękny. Nie wiedziałam, że marka Delia ma kosmetyki. Trochę go tak rozsmaruję. Zapachu nie ma. Jest taki szampański wręcz bym powiedziała. To światło, co mam tutaj w studiu, ono jest takie bardziej jasne, ale tego nie oddaje kamera, <laughs> jeszcze nie, nie wiem dlaczego, ale jest bardzo ładny. Naprawdę mi się podoba. Myślę, że mógłby być podobny do tego kultowego z Beki. Też go mam w płynie. Jak chcecie porównanie, to Wam nagram. Ale naprawdę jestem zaskoczona, bo bardzo ładny. I mamy tutaj yy, maskę do stóp.
I od razu ze skarpetkami, <laughs> więc bardzo fajne. Oczywiście ja tego nie użyję, bo rok temu zrobiłam sobie krzywdę ze skarpetkami do stóp. I mamy tutaj nawilżającą i odbudowującą maskę do stóp z olej, masłem shea i olejkiem soy bean. Czyli to jest yy, sojowa odżywka. I mamy tutaj dziesięć mililitrów i tu mamy od razu skarpetki. Tak więc to komuś oddam. Ale fajny pomysł, że jest troszeczkę tak, troszeczkę tak. I teraz trzynastka, która jest niewidoczna, ale ogólnie kalendarz jest wykonany bardzo solidnie i jest on wykonany yy, z papieru w stu procentach, więc jest ekologiczny. Też na to zwracam dużo uwagi. I mamy tym razem, nie da się tego w ogóle wyjąć, kurczę no, wychodź. <laughs> I mamy tutaj, ojej, może tak zrobię. Wypadło mi co innego, no nie, o nie, nie, nie. Zgadnę, że to było w dziewiętnastce. A to postaram się zaraz wyjąć dla Was. O, wyszło. I mamy tutaj nawilżacz do skórek i do paznokci. Tak więc znowu coś do paznokci, niestety. Ale patrzcie, jak to fajnie wygląda. Jest to z kwiatkami. Więc tak śmiesznie to wygląda. Jestem w ogóle ciekawa, czy te kwiaty się nabierają na to. Zapach jest taki dość e, intensywny. Ale nawet tak kupić, kupić dla samego wyglądu, to bardzo fajnie się to prezentuje. I oczywiście na koniec zrobimy podsumowanie tych produktów. Jak mówię, ja go na razie nie podliczę, ale myślę, że na pewno przewyższy cenę, bo producent nam sugeruje, że jest on wart ponad czterysta złotych. I mamy tutaj Delia henna do brwi. Ciemny odcień. Myślę, że on jest super. Jak mówię, ja henny nie robię, bo mam makijaż permanentny, ale to komuś sprezentuję. Ale to jest taki bestseller, jeżeli chodzi o hennę. Każdy wie, że z Delii jest jeden z lepszych. Piętnastka. O, i mamy tutaj coś ciekawego. I mamy płyn dofazo-, dufa-, dwufazowy do demakijażu ust i oczu. Ja kiedyś lubiłam tego typu produkty, ale już ich nie używam. Mam swoją wybraną pielęgnację, której się stosuję i jakoś nie chcę jej y, zmieniać. I mamy tutaj Maskę do buzi z wyciągiem z marihuany leczniczej. Co ona ma nam robić? Odżywiać i dawać blask. dziewięćdziesiąt procent pochodzenia produktu jest wegańska. I mamy tutaj, tak jak mówiłam, dziesięć gram. Także na pewno ją przetestuję i Wam powiem, co ona dokładnie jeszcze robi. I to była szesnastka, siedemnastka. Zbliżamy się do końca. Mamy tu jakiś kolejny płyn, tym razem micelarna woda do twarzy i oczu. No to przetestuję, jest to pięćdziesiąt mililitrów. Z tego produktu typu lubię z Sephory, ale myślę, że ten może być yy, godnym rywalizatorem. Także przetestuję i Wam powiem, co o tym myślę. I w okienku osiemnastym, osiemnasty, już coraz bliżej do świąt. I mamy tutaj kolejną maseczkę, chyba z pomidorkiem, tak dobrze widzę. Nie, z kokosem, przepraszam Was. Oczyszczająca zielona maska z naturalną y, kokosową wodą. Także ją chyba nakładamy na dziesięć piętnaście minut i później ją zmywamy. I też jest wegańska. Szkoda, że nie ma nic peel off. Też takie maski bardzo lubię. I w dziewiętnastce mamy pomadkę z serii Glass Busin. I jest to odcień nudziakowy. Jest bardzo to ładny. I zaraz zobaczymy test. Myślę, że jest bardzo ładny. Tak. Tylko ciekawe, czy się w ogóle będzie chociaż trochę utrzymywał, więc Wam zrobię test i Wam powiem, czy ona się w ogóle trzyma. Szkoda, że nie mamy żadnej konturówki ani innej pomadki. Mam nadzieję, że jeszcze chociaż jedna będzie. Jak wiecie, ja jestem pomadkowa. Bardzo lubię. Ale tutaj jest napisane o pomadkach, więc może, może tak jest. Jest matowa pomadka zastygająca do ust. Fame. Zobaczymy, jak ona się nam sprawdzi. I mamy tutaj yy, numerek jedenaście Penelope i sto pięć mililitrów. Zaraz zobaczymy. Taka masełkowa. Pachnie dosyć yy, podobnie jak pomadki z Golden Rose.
Jestem ciekawa, jak wyschnie, jaka będzie. No tak jak mówię, konturówka powinna być, żeby nam podbić kolor, ale mamy jakiś kolejny żel. Tym razem jest to żel miceralny do mycia twarzy i okolic oczu. To też może być całkiem fajny, bo mam tu Foreo, więc także mm, przetestuję. Jest to pięćdziesiąt mililitrów i on jest do spłukiwania. Jest to Delia System Plus. Tak jak tamte inne kosmetyki. Ale ogólnie Wam powiem, że zawartość jest bogata, że nie ma tu jakichś takich typowych zapychaczy. Numer dwadzieścia dwa. I mamy tutaj coś innego. Satin Lips. Satynowa pomadka do... Pomadka. <laughs> Wiadomo, do czego musi być pomadka, tak się uśmiałam. Jest tutaj znowu cztery gramy. Zobaczymy, jaka ona jest. Satynowe wykończenie jest nieco gorsze, ale jest też taka ładna. Wiecie co, tak w kamerze <laughs> widzę, że ona jest taka dziwna, ale na żywo ona jest taka pomarańczowa. Na pewno się różni niż yy, na opakowaniu. Jest to numer dwadzieścia cztery, jakby ktoś chciał się dowiedzieć. I numer dwadzieścia trzy. I chyba będzie znowu coś do paznokci. Tak. Już mówię wam, szkoda, że tyle tych produktów do paznokci. I mamy tutaj taki miniaturowy lakier do paznokci. Nie wiem tylko, czemu jest taki mały, ale jest wegański. Czyli na to wychodzi, że tamte nie były wegańskie. A szkoda, jak widzicie, ja jestem weganką. Nie jem mięsa już dosyć dużo. Jak mówię, szkoda, bo aż trzy lakiery są, ale jest taki kolor bardzo ładny, wrzosowy. Myślę, że na lato będzie idealny. On na żywo jest wrzosowy, w kamerze wydaje się fioletowy. Napiszcie mi proszę, czy używacie takich tradycyjnych lakierów, bo mówię, u mnie nikt tego nie używa, więc jestem w szoku, że jeszcze są zwolenniczki tego. I dwadzieścia cztery, ostatnie okienko. Mamy kredkę. Teraz zobaczymy jaką, a nie, eyeliner wodoodporny. Właśnie szkoda, że nie było żadnej kredki do oczu. Zobaczymy, jaki jest pędzelek. Tak, słyszycie w tle moją mamę. Mamy nową papugę. No, ja nigdy nie umiałam robić tym, nigdy nie umiałam robić tego typu produktami, ale na pewno go przetestuję. Jak nie na sobie, to na kimś. I ogólnie kalendarz się nie zniszczył, więc duży plus za to. I Wam już pokazuję całą zawartość jego.
Zawartość prezentuje się tak. Jest bardzo, ale to bardzo, bardzo bogata. Naprawdę mamy super produkty. Tak jak mówię, zaraz Wam je przeliczę wszystkie i do Was wrócę z podsumowaniem.